Hejka, z tej strony Dzikikot i witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Rocket League. Niestety dzisiaj nie będzie pojedyn- pojedynku z Hogsami. E, z prostej przyczyny, bo nikogo nie ma, nikt nie jest dostępny, że tak powiem. E, także dzisiaj zagramy sobie, moi drodzy, tryby dodatkowe, bo mamy na to wyzwanie i polecimy może na te e, hokej. Myślę, że hokej nie będzie jakimś strasznie złym wyborem, także e, lecimy. Nawet bardzo szybko nam znalazł grę, także lecimy. Zastosuj wygląd i No i mamy, moi drodzy, pierwszą arenkę. Lodowe, e, jakieś lodowisko, nie wiem w sumie co. Ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. I my, moi, lecimy po brameczkę oczywiście. Trzeba te pięć tysięcy punktów zdobyć e, w dowolnym trybie dodatkowym, także myślę, że o to będziemy jak najwięcej walczyć, a wiadomo, że bramki to też dużo punktów. No i niestety nie miałem boosta i przez to bardzo dużo straciłem. No i niestety nie udało mu się to zabrać, chciałem mu to ukraść, nie, nie powiem, że nie, no bo tu nie walczę o rangi totalnie, nie, mam, nie interesuje mnie to. Tutaj walczę o to właśnie, żeby zdobywać te punkciki. Na razie mamy zero, także no nie jest zbyt dobrze. Lecimy do kick-offa, dobra, mamy ładnego kick-offa. Tutaj ładnie zagranie też na ściankę. I mamy, moi drodzy, brameczkę. Mamy także e, sto dwadzieścia dwa punkty, także lecimy powolutku. No nie, nie będzie to zdobywać się jakoś bardzo ten. Myślę, że bardzo dużo e, poza nagrywkami, czy poza streamem, na który serdecznie zapraszam na Twitchu. Dzisiaj też, moi drodzy, nie wiem, jak ktoś śledzi mojego Twitcha, e, mam już, e, kupiłem wszystkie dodatki, w sensie chodzi o D L C mapowe do E T S-ika, także będziemy jeździć sobie też Włochy, e, jakaś tam Rosja, Łotwa, Estonia, Turcja, Bułgaria, także takie właśnie e, państwa będziemy zwiedzać. Dobra, moi drodzy, też mamy szansę. Uuu, bez buści, no puść mnie, gnoju. Gnój. Dobra, niestety, dobra, trzeba po jakiegoś buścika, bo bez buścika to my nic tu nie zrobimy kompletnie. Także lecimy. W razie, żeby w razie czego coś tu bronić. O, ale dobra, mamy sytuację teraz. Pojadę po buścika. Oj, oj, że został nasz zniszczony. Dobra, ale już się pojawił, lecimy do przodu, do przodu. No, dawajcie jakąś piłeczkę.
No, wyrzuciłem go chociaż trochę. Dobra, prze nad brameczką, ładnie przerzucenie. Tutaj też trzeba się do ataku ruszyć, bo może to będzie nasza szansa. Uuu! I mamy, moi drodzy, asystę, także mamy już dwieście cztery punkty. Nawet jesteśmy na prowadzeniu, moi drodzy. A czemu? Aha, dobra, to coś się zbagowało i przez chwilę e, osoba na drugim miejscu miała mniej punkt, więcej punktów, a była niżej, także już. No i się przeciwnicy poddaje, także lecimy, moi drodzy, do meczu numer dwa. Także mamy, moi drodzy, mecz numer dwa. Jest to Minefield i to jest taki... Zobaczymy, jak nam pójdzie. No tam łatwo nam poszło. Tu mamy... Uuu, nasza, znaczy drużyna przeciwników jest bardzo, że tak powiem, zwycięska. Tu zwycięzca turnieju S trzy, S trzy, wszyscy w sezonie trzecim, dwóch ma platynę, jeden golda, także... Oho. Już to internecik siada chyba. Ojej, oj, dobrze to obroni chłop, ale no, żeby nie było, że przegramy przez ich internet. To by było niefajne. Ale dobra, mamy buścika i o, akcja leci naszą ramkę, trzeba to zablokować, wiadomo. Dobra, mamy zagranko. Ale to jest dobra piła, to jest dobra piła, moi drodzy. Ajajaj, było bliziutko, było bliziutko i zostałem zniszczony. No co za chamy i prostaki po prostu. Niestety nie udało mi się tego obronić, także no, przegrywamy jeden zero. Tutaj ładnie mnie przeciwnik zniszczył. No, odrodziłem się, ale bez buścika tego nie miałem, że tak powiem, nic do powiedzenia. I lecimy dalej. Tu przeciwnik, znaczy nas powiedział, że broni, także... A ja tu zagrałem ładnie teraz. Tam. Że można ruszyć jakimś atakiem. Nawet takim ładnym atakiem. Tam. Zobaczymy, co zrobi. Oj, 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 broń to, broń to, chłopie, nie, ale nie, no i niestety. Strzelam brameczką E dwa i przegrywamy. Nie, nie jest to nasz dobry mecz. Tamten był o wiele lepszy, przeciwnicy się od razu poddali. Widzieli, że nie mają z nami żadnych szans, że, że niczego. U, teraz ładnie zagranie. Uff, ale to jest za mocne zagranie na to, żeby cokolwiek tutaj zrobić w tym odcinku. Też chłop mi zabrał boosta, ja się muszę cofnąć po buścika. A? Czekam na może na jakieś zagranko czy coś. Dobra, to jest, jest zagranko, jest, jest. Jest chłop. No, no, daj jakieś zagranko, daj, daj zagranko. Ajajaj, szkoda, bo czekałem tutaj ładnie na tą piłeczkę. Ale jeszcze może coś tego będzie.
A lecimy po buścika. No, nie udało się obronić, trzeba się cofać. O nie, już się skupiłem troszeczkę przez chwilę, bo myślałem, że to będzie nasza akcja właśnie. A tu bez buścika nie miałem nic do powiedzenia. Dobra, teraz trzeba ruszyć. O, mamy brameczkę, czy to będzie brameczka? Ależ interwencja. Nice. No nie, ale myślałem, że sam sobie asystuję i wepcham to do bramki, ale niestety. I też nasi to obronią, nice, ładna interwencja. Szybko idziemy po buścika. Dobra, ja to jakoś lekko zbiłem z toru. Dobra, lecimy z ładnym kontratakiem. Mamy brameczkę, moi drodzy, udało się strzelić e, brameczkę, także wychodzimy na prowadzenie, mamy dwieście... A nie, znowu mamy mniej punktów, znowu się tabela jakby bagowała. Troszeczkę tak, no ale dobra. Nie, nie trzeba być M V P w, te, w tym etapie trzecim, także to mnie cieszy. To było jedno z trudniejszych wyzwań, a pięć tysięcy punktów to kiedyś czy później się, że tak powiem, wbije. No i niestety strzelają nam. Nie wiem, czy to nie był też trochę mój samobój, bo chciałem podlecieć, ale w ostatecznej chwili się troszeczkę rozmyśliłem. Nie, to nie był na szczęście mój samobój, także e, tyle dobrego, że tak powiem. Ojojojoj, teraz e, słabe zagranie z mojej strony, ale dobra, może coś z tego wyjdzie. Oj. Gdzie ten krążek leci? A, dobra, mamy interwencję. Dobra, muszą oni nasi to bronić. Gdzie są nasi? Gdzie są nasi, ja się pytam. Nie, nie będę poddawał tego meczu. Nie ma takiej opcji, chłopie. To jest to wypad z tego. dwieście punkcików. Nie wiem, czy jak podda mecz, czy te punkty się liczą, czy my je tracimy do tych wyzwań. Nie mam pojęcia, jak to jest. A? Ja jestem na brameczce, także... Tyk, no jakaś podanko, jakoś coś. Ajajaj, przerzucili to niestety. Ojojojoj, też zmylili mnie tu razem, trzeba się cofać.
Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Dobra. Eee, nie no chłopie, ale że taki zimpostorowałeś troszeczkę. No i czy to wleci? Nie wleci na szczęście, ale no jest słaba sytuacja teraz. Nie, nie, to jest porażka. Ja już nawet tego nie bronię, może uda nam się to jakoś wybronić, może nie. No wybronić to ludzie, dawaj, dawaj. I niestety straciłem piątą brameczkę. No to już jest mecz, ja już gram tylko pod te punkciki, żeby coś pozdobywać, żeby te wyzwanie e, poszło do przodu, ruszyć to jakieś chociaż w minimalnym stopniu. Także, no cóż, czterdzieści trzy sekundy do końca. Lecimy, jadę po busika. No może jakieś zagranko, dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem czemu oni jakąś taką górkę robią niepotrzebnie, nie rozumiem tego. Fajnie. Nie, no i wbijają nam szóstą. Porażka po prostu, porażka. No chłop, nie wiem czemu on jakoś pojechał tak i od dołu. Właśnie trzeba górną, e, górną zagrywać, że tak powiem. Chciałem piłkę, ale to jest krążek. A nie właśnie jakoś tak po ziemi. No po ziemi to można, nie wiem, jak już ma sam na sam akcję. Wiem po busika. Dobra, czy mi się to uda obronić? Nie, oczywiście, moi drodzy. Tracimy siódmą brameczkę i jest to po prostu pogrom. No pogromili nas, nasi... Nasi nic nie mają, no ci wygrali dwa, dwie platyny, jeden goldik, także coś więcej dodać, no po prostu porażka. Także lecimy, moi drodzy. Jeszcze te ostatnie siedemnaście sekund. O, jeszcze prawie straciliśmy bramkę, także pokrzam. Tak. No i moi drodzy, koniec meczu, także no dobra, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego, hejka!